Nie miałeś takich oporów przed tym, żeby na przykład zadzwonić, żeby wyjść na, na samym początku? Pamiętasz może?
Pewnie, że tak.
Bo dużo osób tak ma.
Pewnie, pewnie tak, no wiesz, wykonanie pierwszego telefonu sprzedażowego. Uff, jeszcze po prostu tu mnie podsłuchują.
Pół, pół godziny siedziałeś i...
Po angielsku.
O Jezu, no tak,
Nie, wiesz, to, czy ktoś mnie zrozumie, czy coś, co innego, jak tutaj gadasz, jakoś tam, wiesz, te mowa ciała, jak ktoś ci, no to inaczej jest, ale tu wiesz, możesz po angielsku jeszcze kogoś zadzwonić i tak dalej. To wiesz, to inne, co innego, jeżeli dzwonisz do kogoś potwierdzić trening personalny, nie? Bo mówisz, nie wiem, chciałem potwierdzić, tak, spoko, jestem, będę. A co innego, kogoś do kogoś zadzwonić i go do czegoś przekonać. To już jest inny poziom komunikacji, nie? Musisz teraz, on musi cię dobrze zrozumieć i, i, i wiesz, jak chcesz go przyciągnąć do klubu na darmowe wejście, nie chcę. No to nie możesz powiedzieć tylko nie chcę. No okej, nie chcę, położysz słuchawkę. Ale mo, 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 momencik, nie dzisiaj dobrze, to może zróbmy to pod koniec tygodnia, mam tutaj lukę wtedy, wtedy i wiesz, i prowadzisz rozmowę, ale to jest dużo trudniejsza rozmowa, nie? Więc wiesz, i u, u mnie, u mnie było podsłuchiwanie, jak to inni robią.
Poddawałeś się.